Z premią może mieć problem także pan Ryszard, który zawiaduje magazynem nawozów. Szefowa jedzie na kontrolę, bo magazyn za wolno wydaje towar.
Panie Ryszardzie, jest pan?
Jestem, jestem.
Gdzie pan się tu schował?
A co ty robisz?
No coś, co, worki zapinam.
I co tak długo, panie Ryszardzie? Wojtek stoi i czeka na nawozy. Wie pan, o co chodzi? Ma być to tak, wie pan, płynnie, żeby było ładowane.
No jak, jak wózek bym miał, to by...
A ile pan ładuje tą ładowarką? Jak pan to robi? Po dwa worki wyciąga, tak? I
Tak, ale to bardzo wolno idzie.
co, brak panu wózka?
To brak mi wózka.
No. Ale to co? I, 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 i prosił pan o ten wózek i co? I nie dali?
No nie mogę się do nich dodzwonić.
I cały czas pan tym wozi?
Tak.
Bo na pewno ziemniaki w worki biorą, nie?
Kurde, nie, to jest...
I dlatego im potrzebny.
No tak, no ale no to da pan spokój, żeby w tym magazynie tą ładowarką.
No to jest trochę ciasno jest.
No trochę jest.
Ale ja nie wierzę, że pan tym wyjeżdżał stąd.
Coś, pani jeszcze dużo rzeczy o mnie nie wie.
Panie Ryszardzie, to, to nie jest sprzęt na, to, na ten magazyn.
To pokazać szefowi, że wyjadę.
Pokażę pan, czy pan stąd wyjedzie. Ja nie wiem. Tylko uważa pan mi na sufity.
Dobrze, to będę, będę, będę uważał.
Gdzie on tutaj tą ładowarką wjechał? Już pomysły mają. A też Piotrek musiał wózek wziąć.
No ale jak sortują, to musi wziąć do nich.
No co sortują? Powoli. Uważa tam, uważa, bo tam wąsko. On wyjedzie?
Da radę. Mały jest on zwinny.
Tam on jest mały, ale ładowarka jest duża. To jest Rysiek wymyślił ładowarką tu wjechać.
No musi czymś załadować.
Dobrze, że nie kombajnem tu wjechał. Panie Jarku, a już wiemy, w czym jest problem. Wózkiem widłowym to on by moment i wy, wyjechał, wie pan.
Nie no szybciej, dwa razy szybciej by zrobił.
Widzi pan, co się dzieje. Też on ma problem z wyjechaniem, o. Kurde, czy on tam wyjedzie tym?
Wyjedzie.
Uważa tam na górę! E, niżej, niżej, niżej! No co pan nie widzi?
No nie zauważyłem, szefowo.
No! Uważa na lusterko, lusterko!
Lusterko!
Widzę, widzę lusterko.
Lusterko! Boże, co on wyprawia, ja pierdzielę.